Cześć! Słuchajcie, do Lwowa osiemdziesiąt kilometrów, do Kijowa sześćset trzydzieści pięć, ale to nie nasz kierunek. My jedziemy w tamtą stronę, do granicy kilkaset metrów.
Jesteśmy przed samą granicą z Polską. Tutaj jest jakby końcóweczka Ukrainy. Tam ciut, ciut dalej zaczyna się już Polska. No i co? Byliśmy dwa tygodnie na Ukrainie, w Karpatach. No w zasadzie, w zasadzie to byliśmy w Karpatach, ale w Ukrainie. Bo tak poza tym więcej przez Lwów czy przez Iwano-Frankiwsk to tylko tak przejechaliśmy po prostu zupełnie tranzytowo na zasadzie przesiadki. Zobaczyliście to we vlogu wcześniejszym. Jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia w Polsce, dwudziesta dwadzieścia, jest jedna godzina różnicy czasu. I zaraz podejmujemy próbę wejścia powrotu do Polski. Dorenda się bardzo cieszy, bo tam, słuchajcie, ja nie będę tu robił żadnej reklamy, ale jak się tylko przejdzie granicę, to jest Biedronka. W Biedronce mają bułeczki, yy, kurczaczki, kiełbaski i takie inne rzeczy, na które już się Dorenda nie może doczekać.
Oj, no tak.
<laughs> Więc Dorenda czeka na Unii Europejskie specjały, a ja mam jeszcze do delektacji ostatnie na tym wyjeździe ukraińskie piwo lwiwskie. Jakbyście byli ciekawi, takie piwo kosztuje tutaj na granicy siedemnaście hrywien, czyli, Dorenda to przeliczy, dwa złote z czymś.
Dwa złote z czymś.
Tak jak widzicie, ceny piwa się mniej więcej wyrównały. Nie wiem. Wydaje mi się, że jakościowo te piwa są na przykład lepsze niż Harnaś, który tylko też kosztuje dwa złote.
Ale to mi nie smakuje.
No, Dorenda Bile lubi bardziej.
Bi, bi, ale bile jest dobre.
Ono jest niefiltrowane i pszeniczne.
Tak.
O, więc słuchajcie, na razie tyle. Zobaczymy, jak tam granica minie. Myślę, że się odezwiemy z drugiej strony i rano, jeśli będziemy w Krakowie, to damy znać po prostu z Krakowa. Także życzcie nam powodzenia. Dla nas to będzie tutaj przeprawa, walka. Yy... <laughs> walka nie, może nie walka. Po prostu nie wiadomo, nie wiem, co nas czeka na granicy w tą stronę. Chyba było łatwiej wyjechać z Unii niż do Unii wrócić. No, zobaczymy.
Jak nic się nie zmieniło, to nie powinno być problemu.
Tak, ale wy się o tym najszybciej jak to możliwe dowiecie. Także nara.
Pa.
No.
Przeszliśmy granicę.
Jesteśmy w Polsce, nie ma kwarantanny. Pytaliście o tym, jak wygląda granica. Nie mogliście się do, doszukać pewnych informacji gdzieś na stronach, więc nie ma kwarantanny. Po prostu do Polski można wejść normalnie. Wyglądało to w ten sposób, że po stronie ukraińskiej była bardzo szybka kontrola paszportów. Może to trwało piętnaście sekund.
Ja jeszcze miałam kontrolę, to znaczy kontrolę, bo pytali, pytali co mam w, w plecaku i tyle.
No, pani py... Tak, więc Dorenda trzydzieści, Dorenda czterdzieści pięć sekund, ja trzydzieści, piętnaście sekund, ja bardzo szybko.
I gdzie byliśmy i jak wjechaliśmy i gdzie samochód. Kolejki tam nie było.
A po stronie polskiej było może pięć minut kolejki i później standardowo, znaczy dla Ukraińców były jakieś sprawdzanie kartek, czy mają jakieś miejsce pracy, meldunku, czy coś takiego.
Tak podejrzewamy.
A dla nas nic.
Tylko zanim puścili nas do kolejki, mierzyli temperaturę.
Tak, dla nas po prostu tylko paszport. Sprawdzili standardowo, czy nie mamy za dużo alkoholu, papierosów, czego nie mieliśmy i normalnie bez problemu weszliśmy. Nie ma żadnej kwarantanny, po prostu jesteśmy w Polsce i tyle.
Jesteśmy wolni.
No, więc szukamy możliwości dojechania do Krakowa i, i pewnie damy znać rano. Albo w nocy.
Albo nad ranem.
A jeszcze ja wam tylko powiem, że tutaj jest bardzo dużo takich samochodów na tej granicy i to są takie wraki, które kiedyś jeździły po Ukrainie. Był jeden gość, który nawet ponad tysiąc pięćset samochodów miał na siebie zarejestrowanych i teraz jak to się coś tam pozmieniało, ja nie wiem dokładnie co, ale większość tych samochodów teraz po prostu stoi tutaj porzuconych. Dorenda mówiła, że będzie się odżywiać przed sklepem
Nie, to wszystko Ma- Maciek zmyśla. To, te chipsy to był jego pomysł.
i się odżywia. A jakbyście tu kiedyś trafili do tej Medyki <laughs> o późnej godzinie, to musicie wiedzieć, że ten sklep jest czynny do dwudziestej trzeciej trzydzieści i o dwudziestej trzeciej trzydzieści jest również autobus, którym można dojechać do Krakowa.
Tak. Neobus.
Neobus. No, chyba autobus, nie? Czy, czy, czy kapitan ne Nemo, może Nemobus?
I na ten autobus czekamy.
Z kapitanem Nemo.
Tak. Nie, Neo z, z Matrixu prowadzi.
No. A, i, i zostało nam, jest dwudziesta trzecia zero dwa, więc zostało nam niecałe pół godzinki do odjazdu.
No, to dobrze.
Bardzo się cieszymy. Wieje wiaterek, nie ma komarów.
Tak. Bardzo się cieszę.
Maciek, Maciek jest uśmiechnięty i był zadowolony cały dzień, po prostu może jak nagrywał to, to taką miał poważną minę.
Bo, bo ktoś napisał, że był smutny w komentarzu.
No nie, Maciek nie jest smutny, Maciek się cieszy. Z powrotu do kraju, z pobytu na Ukrainie. Hej!
Cześć.
No, słuchajcie, dojechaliśmy w nocy.
O trzeciej trzydzieści. Tak. Ale autobus, znaczy autobus był chwilę wcześniej, także szybko jechał, bez żadnych po prostu. Wsiedliśmy w Przemyślu, była przesiadka w Rzeszowie, tam rozjeżdżały się trzy autobusy, jeden jechał na Wrocław, jeden do Warszawy, a jeden bodajże do Poznania, jakoś tak, więc po prostu musieliśmy przejść z autobusu do autobusu, ale oni to mają ogarnięte, wszystko sprawnie, kierowcy mówią, gdzie trzeba przejść, taka przesiadka parę minut trwa i potem jak autobus ruszył z Rzeszowa, to dopiero miał jeden, jedyny postój tutaj w Krakowie i pojechał dalej pewnie do Wrocławia. Jakaś była burza w nocy, ale przed tym jak, jak dojechaliśmy do miasta. No i co, jesteśmy w domu i zaraz z zaciekawieniem pojedziemy na bazę zobaczyć, co tam <laughs> jak zarosło, tak.
Jak zarosło.
Także zobaczymy się jeszcze z końcówką tego vlogu na bazie. <clears throat> I dla waszego, dla waszej wygody, czy tam dla efektu audio wam powiem, że kolejne vlogi już nagrywamy GoPro używając mikrofonu i będziemy je już montować na kompie. Także póki co to jest ostatni, ostatni vlog montowany na telefonie.
Mhm.
Także będzie lepsza jakość. No, no niestety w podróży nie mieliśmy komputera, mieliśmy tylko telefon, mieliśmy GoPro też, ale nagrywaliśmy coś, co, co zobaczycie w jakimś jednym albo dwóch odcinkach. Myślę, że to się trochę pokryje z vlogami, ale nieważne. Na pewno będzie się miło oglądać. Co? W sobotę kolejny odcinek rowerem do Azji Centralnej. Myślę, że może też w sobotę się umówimy na live'a.
Może.
Bo Dorenda codziennie mówi, kiedy live'ik, kiedy live'ik, zróbmy live'ika z chaty. Ja mówię, Dorenda, jak zrobić live'a z chaty, jak tam internetu nie ma? Ale no, <laughs> także będzie live'ik, będzie się działo, będzie się bardzo dużo działo.
Jak nas tam nie ma. <laughs>
Są nowe pomysły, o których nawet jeszcze ja i Dorenda nie wiem, <laughs> jakie są, ale na pewno się pojawią. No, a tymczasem jedziemy na bazę i do zobaczenia. Hej!
No nie jest źle tutaj. Trawa trochę urosła, można by już ją skosić, ale poza tym ogólnie porządek jest. I nawet zbierałam już trochę ałyczy. To są tak, takie. Yy, połowa leży na ziemi i już jest przej przejrzało, przejrzała? Tak. Ale trochę to jeszcze zostało, więc to nawet fajna niespodzianka. Więc myślę, że możemy się zabrać niedługo do prac remontowych. A co, jabłka? Maciek pokazuje na jabłka. Są jabłka. Urosły. A też trochę spadło, zgniłych, ale to chyba jest normalne. Jeszcze dużo zostało na drzewie. No więc Żegnamy się na dzisiaj. Pa.
To ja jeszcze tylko dodam, że jest tutaj o wiele ciszej, mimo tego, że ktoś piłuje i, i chyba ścina trawę, ale nie ma tego huku samochodowego, tak jak, jak spaliśmy w domu.
Oj.
I jest chłodniej, jest o wiele przyjemniejsza temperatura tutaj.
Tak. Dużo lepiej. No. Pa.